Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem jest Andrzej Dera, minister w Kancelarii Prezydenta. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, jak duży pałac prezydencki jest przygotowany na dzisiejsze uroczystości w Izraelu i przemówienie rosyjskiego prezydenta? No media mówiły o sztabie kryzysowym, który ma być w Pałacu Prezydenckim.
Nie, to są wypowiedzi.
Jest taki sztab? Będzie dzisiaj?
Nie. To są <laughs> wypowiedzi medialne, nie ma żadnego sztabu kryzysowego. Natomiast oczywiście jest to monitorowane, to co będzie się dzisiaj działo w Yad Vashem. Będziemy na pewno analizowali publiczne wypowiedzi osób, które tam będą się wypowiadały i w zależności...
Ale to będzie jakaś specjalna grupa w pałacu?
Nie, no są osoby, które są i ministrami, i doradcami pana prezydenta, którzy po prostu będą analizowali to, co będzie dzisiaj w Yad Vashem, te wypowiedzi publiczne chociażby prezydenta Rosji i w zależności od tego, <clears throat> jakie padną słowa, będą adekwatne reakcje na te słowa.
Mhm.
Po prostu tak to wygląda.
Jakie to będą reakcje? I chodzi mi o kanały komunikacji.
No, adekwatne.
Już to będą media społecznościowe, czy prezydent wystąpi w Davos na przykład?
Panie redaktorze, jeszcze raz powtórzę, adekwatne reakcje.
No ale chodzi mi o narzędzia, które będzie można wykorzystać.
No narzędzia to jest przekaz, jeżeli będą tam wypowiedzi szkalujące Polskę, to reakcja będzie szybka.
Jakie kanały komunikacji? Mhm.
Można się nawet spodziewać. Tylko ja mówię, generalnie trzeba ze spokojem podejść do analizy i podjąć adekwatne kroki.
Jasne.
Na pewno jest dzisiaj planowana wypowiedź pana prezydenta do mediów wieczorem, więc pan prezydent osobiście się odniesie do tego, co się działo chociażby w Yad Vashem.
Ale to o te szybkie reakcje jeszcze zapytam, bo wypowiedź pana prezydenta wieczorem, a te szybkie reakcje to jakie to mogą być reakcje?
Ale gdyby, no to też wypowiedź pana prezydenta. Pan prezydent w tej chwili jest w Davos.
Okej, w Davos.
Jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli padną jakieś, nie wiem, wyjątkowo skandaliczne słowa i pójdą w opinię publiczną, to też będzie szybka reakcja pana prezydenta i taka możliwość oczywiście istnieje. Pan prezydent przebywa jeszcze dzisiaj w Davos, więc są media z całego świata.
No tak, media z całego świata w tym miejscu są.
Również wypowiedź pana prezydenta w tym momencie zostanie na tyle mocno wyartykułowana, że ona dojdzie do opinii publicznej światowej w tym momencie.
Panie ministrze, o godzinie 10 w Sądzie Najwyższym ma się rozpocząć posiedzenie trzech izb cywilnej, karnej pracy. Chodzi o ocenę statusu sędziów wyłonionych przez nową Krajową Radę Sądownictwa. Posiedzenie zawiesiła pani prezes Trybunału Konstytucyjnego Julia Przyłębska, ale jeszcze nie wiadomo, czy skutecznie to zrobiła, bo rzecznik Sądu Najwyższego mówił, zastanowimy się. Pytany, czy to posiedzenie się odbędzie.
Panie redaktorze, no pewne rzeczy trzeba ustawić jako fundament.
Co jeżeli się odbędzie?
A fundament ma to do siebie, ale fundament ma to do siebie, że jest niewzruszalny, że tego nie wolno naruszyć, bo jak ktoś narusza fundament, no to można powiedzieć, że cały gmach się rozsypuje i nie ma co zbierać.
Z tymi fundamentami to już u nas dzisiaj trudno w wymiarze sprawiedliwości, panie ministrze.
Jednym z takich fundamentów, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, jest to, że wyłączną prerogatywą pana prezydenta jest powoływanie sędziów. I w polskim systemie prawnym do tej pory nikt nie podważał tego, w jaki sposób sędziowie przez prezydentów zostali powołani. Ja przypomnę, że mamy sędziów w systemie prawnym, którzy zostali powołani przez Radę Państwa.
No o Radzie Państwa pan minister powie, tak?
Mamy sędziów powołanych przez przez prezydenta na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa, której Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że została wybrana w sposób naruszający konstytucję.
Okej. Panie ministrze, znamy stanowisko Kancelarii Prezydenta, znamy stanowisko Prawa i Sprawiedliwości, ale co jeżeli Sąd Najwyższy się nie zastosuje do tego, czego oczekuje Trybunał Konstytucyjny?
Ale ja mówię tylko, ale no, ja myślę tak, że słuchając dzisiaj jeszcze rano, nawet oglądając wypowiedź pani Gersdorf, widzę, że jest pewna refleksja i padła tam ta wypowiedź, że no nie można pewnych granic przekraczać. Ja mam nadzieję, że to otrzeźwienie jednak przyjdzie do Sądu Najwyższego i nie może Sąd Najwyższy w jednej izbie, w trzech izbach podważać sędziów, którzy zasiadają w innej izbie, bo władza sądownicza ma to do siebie, że ma stosować prawo, które ustanawia naród poprzez swoich reprezentantów. Jeżeli naród zadecydował o tym, że ma być Izba Dyscyplinarna, ma być Izba Kontroli Nadzwyczajnej, to w tym i prezydent powołał wybranych sędziów, to w tym momencie inny sędzia nie ma prawa podważać tego, czy ktoś jest sędzią, czy ktoś nie jest sędzią, bo w tym momencie wprowadzamy absolutną anarchię, wprowadzamy absolutny zamęt i w takich sytuacjach zawsze najbardziej cierpią obywatele, bo obywatele naszego kraju muszą mieć pewność, że wyroki wydawane w imieniu Rzeczpospolitej są cały czas ważne, a nie na zasadzie takiej, że mnie się nie podoba, bo ktoś został wybrany, a ja nie uważam, że on jest sędzią.
Panie ministrze.
No to mamy właśnie naruszenie fundamentów wymiaru sprawiedliwości.
Panie ministrze, no ale to abstrahując od tego, kto jest winny takiemu stanowi, jaki mamy w wymiarze sprawiedliwości, to chaos na pewno jest, słowo chaos jest dobrym określeniem tego, co się dzieje. Czy ta sytuacja nie wymaga jakichś szczególnych teraz jednak aktywności, bo ten dualizm, ten rozdźwięk jest coraz większy z tygodnia na tydzień.
No bo, panie redaktorze,
Może pan prezydent, który jest autorem jednak tych zmian, to są prezydenckie ustawy, które zmieniły KRS, Sąd Najwyższy, powinien teraz coś zrobić, być bardziej aktywny.
i proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Tak wejdę od tej strony. Czemu w opinii publicznej, a miała możliwość Senat się wypowiadać na ten temat, opozycja miała się możliwość wypowiadać, nie mówi się o konkretnych zarzutach do konkretnych przepisów tej ustawy, która jest w tej chwili na tak zwanej tapecie.
No tej dyscyplinującej, mało się mówi o konkretnych przepisach?
Proszę, ale o konkretnych przepisach. Mówi się ogólnie. Proszę zwrócić uwagę, gdzie pan znalazł rozmowę? Mówię tak, artykuł, załóżmy 7 tej ustawy, podpunkt B, mamy tu wątpliwości. Nie ma
No chociażby były wątpliwości Biura Analiz Sejmowych bardzo duże i część poprawek te wątpliwości
Ale proszę zwrócić uwagę, ale panie redaktorze, właśnie początek był merytoryczny.
wyszła im naprzeciw. Mhm.
Był merytoryczny, były uwagi Biura Analiz Sejmowych, była praca w Sejmie, te poprawki, dużo poprawek zostało wniesionych, merytorycznych. I od tego momentu praktycznie się już nie rozmawia o konkretnych zapisach, które zostały w ustawie, które są niezgodne, które są zarzucane. Tego w debacie publicznej pan nie znajdzie. Mówi się o...
Rozumiem, że sam pan minister ten temat zaczął, nie ma wątpliwości, że Sam pan minister zaczął ten temat, nie ma wątpliwości, że prezydent Andrzej Duda podpisze tę ustawę, która dzisiaj pewnie wyjdzie z Sejmu.
Panie redaktorze, pan prezydent powiedział, że podpisze, bo te zmiany są potrzebne. Są potrzebne zmiany do tego, żeby sędziowie, którzy naruszają porządek prawny, odpowiadali dyscyplinarnie. To jest elementarz odpowiedzialności władzy sądowniczej. Jak nie ma odpowiedzialności dyscyplinarnej, to sędziowie są ponad prawem. I nie może być.
No ale to chyba Izba Dyscyplinarna w Sądzie Najwyższym jest teraz i działa i sędziowie, którzy naruszają porządek prawny, odpowiadają.
No tak, no tak.
To nie jest tak, że do tej pory nie było takich rozwiązań, panie ministrze.
No ależ oczywiście, że było. Było tak, do tej pory było sądownictwo dyscyplinarne, przecież wcześniej też było, gdzie sędzia, który zabiera drugiej osobie 50 zł, to zabiera przez roztargnienie. Ale zwykły obywatel, który zjada śliwkę w czekoladzie w markecie, jest skazywany przez sędziów, bo przecież on strasznie naruszył prawo, ale sędzia, który...
To nie znam tej historii, panie ministrze, ze śliwką.
Nie zna pan, to szkoda, bo jest takie, jest wiele, jazda bez biletu, tak, za jakieś grosze skazywana osoba, tak, przez tych samych sędziów.
To po programie. Pan minister mi... Panie ministrze, to jeszcze...
To są przykłady, jak działał system dyscyplinarny, że z jednej strony sędziowie, którzy po spożyciu alkoholu dostawali naganę czy upomnienie, bo mieli immunitet, ale zwykły obywatel w tym momencie został skazywany i zostało mu zabierane prawo jazdy. No to mamy równość wobec prawa.
Ale pytam o jakieś szczególne działania teraz pana prezydenta, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, czy nie są potrzebne, bo to, że chaos się pogłębia, jest obiektywnym faktem, tak?
Tak, to jest obiektywny fakt, ponieważ ja to dzielę tak.
To nie jest chyba ocena jakaś.
Jest grupa sędziów zdecydowanej większości, która robi to, co do sędziego należy, czyli orzeka w stosunku do sprawy w oparciu o istniejące przepisy, ale jest grupa sędziów, która mówi tak, nie chcemy tych zmian i ona jest w tej chwili u władzy sądowniczej i ona jest broniona przez opozycję, ale jest broniona przez opozycję i jest grupa sędziów, która chce zmian i oni są skazywani jako ci, którzy wspierają te reformy, a za reformami stoi obóz władzy dzisiaj, tak?
Panie ministrze, czy prezydent coś zrobi? Czy jakiejś aktywności się można teraz spodziewać? Mhm. No władzy sądowniczej to jest KRS. No.
Obóz Zjednoczonej Prawicy. Prezydent mówi jednoznacznie, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Jest potrzebna reforma wymiaru sprawiedliwości, bo nie robienie nic, które było do tej pory tą jakby istotą funkcjonowania polskiego sądownictwa, przez społeczeństwo zostało ogromnie negatywnie odebrane. Nie ma poczucia sprawiedliwości. Jest bardzo źle oceniany polski wymiar sprawiedliwości przez obywateli i żeby to zmienić, trzeba reformować. I po prostu pan prezydent na pewno nie będzie blokował reformy polskiego wymiaru sprawiedliwości.
To jeszcze jedna sprawa tylko. Jeszcze jedna sprawa, tak krótko. Czy pan prezydent może wygrać w pierwszej turze już wybory prezydenckie? Jest takie oczekiwanie w pałacu?
Panie redaktorze, to nie jest kwestia oczekiwania. Jak się pan mnie pyta, czy może wygrać, ja mogę powiedzieć, ależ oczywiście, że może wygrać urzędujący prezydent i wskazuje chociażby w pierwszej turze na prezydenta Kwaśniewskiego, który kiedy wygrał w pierwszej turze przy reelekcji, to przecież nie był to czas, kiedy SLD miał ponad 50% poparcia, tylko poprzez swoją aktywność, poprzez swój odbiór społeczny.
No, też planów, oczekiwań też. W pierwszej turze? No nie, to był już rozpad AWS-u. 2000 rok to był rozpad AWS-u, panie ministrze, to nie był zły czas dla SLD.
Ale nie był, ale to nie, dobrze, ale nie mówię, że był zły, tak jak teraz zły nie jest dla PiSu, tak?
SLD rosło.
Ale to nie był czas, kiedy notowania partii były ponad 50%. Tak samo jak w tej chwili nie jest. Więc mówiąc krótko, prezydent oczywiście ma szansę wygrać w pierwszej turze, ale to nie jest takie nastawienie, że jeżeli nie wygra w pierwszej turze, to będzie katastrofa.
Bardzo krótko. A mówił to Andrzej Dera, prezydencki minister?
Punktem jest wygranie wyborów prezydenckich, niezależnie czy w pierwszej, czy w drugiej turze.
Mówił to Andrzej Dera, minister w Kancelarii Prezydenta. Bardzo dziękuję panie ministrze za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia panu i państwu życzę do usłyszenia. Do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.